Będziesz szył. Kożuchy na zimę?
Nie, portki dla ciebie gacie, kurwa.
Ja już mam gatki.
To gdzie jedziemy, panie Adamie?
Na 138 pola. Tam już stoi Zetor. Tam jeszcze jest 138 i 42, też jest z rzepakiem. Tam jeszcze jest jedna misja na tym, na 111 można jebnąć. Jakbyś chciał, jest na pszenicę. Bodajże.
Czemu mogłem tu zrobić dwie nici, kurwa, jak mam kurwa tyle tego?
Connection lost.